Cześć, mam na imię Agnieszka i jestem lektorką w szkole Trolltunga. W dzisiejszym filmiku przedstawię Wam norweski tryb rozkazujący i dowiemy się, w jaki sposób prawidłowo go używać. Zapraszam. Zacznijmy sobie od takiej prostej sprawy, czyli od tego, że tak jak już wiecie, nawet jeżeli uczycie się norweskiego dopiero od jakiegoś czasu, to wiecie o tym, że większość norweskich czasowników kończy się na literę E. Czyli na przykład o lese, czyli czytać, albo o fortelle, czyli opowiadać. W większości, aby utworzyć tryb rozkazujący od właśnie takiego czasownika, wystarczy od, uwaga, tylko to jest bardzo ważne, od bezokolicznika. Tak? Nie od żadnego czasu, czyli czasownik nie może być odmieniony, ok? Więc tylko i wyłącznie od bezokolicznika odejmujemy z takich właśnie czasowników kończących się na e właśnie tę literkę. Czyli tryb rozkazujący tak naprawdę w tym przypadku, tak, bo oczywiście są odstępstwa od reguły, jest dość prosty do tworzenia. Zobaczmy przykłady. Les! Czytaj lub przeczytaj. Oczywiście tutaj jeszcze tylko tak dopowiem taką małą rzecz, że w norweskim nie mamy podziału na tak zwane czasowniki dokonane i niedokonane, dlatego forma w obu przypadkach będzie identyczna. Tak? Czyli czytaj lub przeczytaj, nie ma to znaczenia. No i tak jak zauważyliście już pewnie, w poprzednim przykładzie przytoczyłam o lese jako jeden z czasowników, które są standardowymi czasownikami kończącymi się na literę E. No i tutaj właśnie odejmując tą literę stworzyłam tryb rozkazujący, tryb wykrzyknikowy. Tak? Czyli mamy les. Fortell, opowiedz. No i tutaj mamy tą samą historię, tak? Od czasownika o fortelle odjęłam e. I dzięki temu powstał tryb rozkazujący opowiadaj, fortell. Kolejną zasadą przy tworzeniu trybu rozkazującego jest to, że kiedy czasownik kończy się na podwójną literę M, wtedy w trybie rozkazującym musimy jedną M-kę zabrać. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. O svømme, czyli pływać. Svøm, płyń. Tak? Czyli zauważcie, nie dość, że zabrałam e z tyłu, to zabrałam jeszcze jedno my. I dzięki temu mogliśmy nakrzyczeć na kogoś, żeby pływał. Jeżeli jednak słowo posiada inne spółgłoski, które są zdublowane, to ich nie usuwamy. Zostawiamy je i zabieramy po prostu standardowo, jak przy pierwszej regule, tylko e z tyłu. Czyli na przykład å snakke, mówić, i od tego utworzymy snakk, mów. I tutaj zostają dwie litery K. Natomiast co się wydarzy, jeżeli czasownik kończy się na inną literę niż litera E? Tutaj sprawa jest jeszcze prostsza, chyba Was trochę zadziwiłam, ponieważ tutaj czasownik ten zazwyczaj zostaje w takiej formie, w jakiej jest. Å bli, zostawać. Bli hjemme, zostań w domu. Jest taka sama forma w trybie rozkazującym, jak w bezokoliczniku. Nic się tutaj nie zmieniło. Å ta, brać. Ta den, weź ten. Jest jeszcze jedna dodatkowa zasada w języku norweskim, która jest w zasadzie stworzona dla naszego komfortu. Mianowicie, jeżeli mimo że czasownik w języku norweskim kończy się na literę E, ale przed tą literą mamy zbitkę spółgłosek, które są ciężkie do wymówienia, to wtedy możemy w trybie wykrzyknikowym zostawić taką formę, jaką ten czasownik ma w bezokoliczniku. Tak? To nie jest zasada, która jest mocno ugruntowana gramatycznie, to jest tylko i wyłącznie zasada, która pomaga nam i dba o nasz komfort wymowy. Takim czasownikiem jest na przykład å våkne. Tak? Jest dość trudno odjąć tutaj e i wypowiedzieć våkn. Możemy dzięki tej regule zostawić w trybie wykrzyknikowym tylko i wyłącznie słowo våkne, tak? Czyli wstawaj. Jeżeli natomiast czasownik kończy się na literę R, no i oczywiście po nim jest E, ale przed ostatnią literą jest R, to taki czasownik musi w trybie rozkazującym zostać w swojej formie bezokolicznikowej. I nie ma innego wyjścia, tak? Czyli na przykład jak mamy oklistre, czyli przyklejać, nie możemy utworzyć od tego trybu rozkazującego klistr. W taki sposób nie robimy. Zostaje po prostu klistra, przyklej.
To jest dość ważna zasada i warto ją zapamiętać. Ok, ale powiecie, a co jeśli w trybie rozkazującym chcemy użyć słowa ikke? No i w takim wypadku ikke ląduje przed czasownikiem w trybie rozkazującym. Czyli na przykład ikke snakk, nie rozmawiaj. Ikke spis det, nie jedz tego. Ale trybu rozkazującego nie użyjemy tylko i wyłącznie w sytuacji, kiedy chcemy kogoś skarcić lub komuś coś rozkazać. Trybu rozkazującego użyjemy również po prostu w przepisach. Tak samo jak i w języku polskim. Zawsze przepis nakazuje nam zrobienie pewnych czynności. Tutaj przykłady. Ta to egg og mel, rør det godt sammen. Weź dwa jajka i mąkę, dobrze razem wymieszaj. Bak alt i 45 minutter. Piecz przez 45 minut. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że tryb rozkazujący będziecie już po tym filmiku mieli w małym palcu. No i zapraszam Was do oglądania innych naszych filmików. Dziękuję, do zobaczenia i cześć!